No jest to dzisiaj taki szczęśliwy nasz dzień, że wreszcie wyszliśmy z domów. No i oczywiście spotkała się nasza młodzież, rodzice, no i oczywiście przyjaciele, bo wszyscy ci, te osoby, które są z nami, czy wipowie, czy kto, to są już nasi przyjaciele od lat. Dlatego bardzo się cieszę, że wreszcie możemy z tego domu wyjść, że wreszcie możemy złożyć sobie życzenia, że wreszcie możemy powiedzieć tych parę słów, a przede wszystkim spotkać się wspólnie, bo to jest jednak no, to siedzenie w domu, czy tak no, niewychodzenie, czy z tych zamkniętych ścian, nawet, nawet z warsztatów, to jest naprawdę ciężko. Dlatego dzisiaj nawet tak, żeby odprężyć się i psychicznie, no i oczywiście świątecznie. Także no, bardzo się z tego cieszę, że wreszcie mogliśmy wyjść.
Często nosimy jakiś smutek, jakąś taką niepewność, jakiś taki no, wewnętrzny też niepokój, ale właśnie te święta przychodzą nam z pomocą, bo jest to taki czas nadziei, że ostatecznie Chrystus zwyciężył śmierć, zwyciężył zło, przynosi nam zmartwychwstanie, zwycięstwo, dlatego te święta są też pełne nadziei takiej, że, że jednak z Nim też zmartwychwstaniemy i tutaj na ziemi już doświadczymy także tego zwycięstwa. Dlatego no, czekamy z też taką nadzieją, że, że to wszystko jakoś przeminie, że się skończy, że wrócimy też do takiego normalnego życia. I tego sobie życzymy nawzajem, żebyśmy mogli w tej rzeczywistości się umieć odnaleźć też i, i umieć sobie pomagać, być, świadczyć tą miłość, miłosierdzie też, żeby te święta, tak jak każde święta, przynosiły jakby to odnowienie tej relacji z Bogiem, ale też i z bliźnimi naszymi, których, których na co dzień spotykamy.
Są to bardzo ważne spotkania, zwłaszcza wśród osób, które cierpią na jakieś choroby, są osobami niepełnosprawnymi. Dlatego chciałem pogratulować pani Zofii Wardze tego, że od wielu lat prowadzi takie koło dla osób niepełnosprawnych w Tarnobrzegu, z którego korzystają dzieci z powiatu tarnobrzeskiego. A jak ważne są te spotkania, to uzmysławia nam to, co dzieje się na Ukrainie w tej chwili, kiedy ludzie pozbawiani są domów, rodziny są rozdzielane, muszą uciekać, więc myślę, że taka rodzinna atmosfera, bliskość są w tych trudnych czasach bardzo ważne i z tego bardzo się cieszę, że są organizowane takie spotkania.
Dzisiaj mamy czterdziestu uczestników, no i oczywiście przyjaciół mamy około dwudziestu, no i pracowników jest też około dwudziestu, także, no i oczywiście media, nasi przyjaciele od lat, także wspólnie razem jest ponad osiemdziesiąt osiem osób. Będzie jajeczko, będzie pyszna polędwiczka z dorsza, <laughs> no i oczywiście życzenia.
W imieniu radnych Rady Miasta Tarnobrzega chciałem wszystkim Państwu tutaj, którzy jesteście, Waszym rodzinom życzyć spokojnych, pogodnych, radosnych, pełnych miłości i rodzinnego ciepła świąt wielkanocnych. I przede wszystkim o jednym nie zapominajcie. Czasy może są smutne, ale ten zajączek niech będzie wesoły i bogaty. Wszystkiego najlepszego.
Cieszymy się, że spełni, spędzimy z Państwem tutaj wspólnie ten czas. Ja w imieniu swoim i pana posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Pawła Poncyljusza chciałam również przekazać wszystkim najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Zdrowia, pomyślności, spokoju, miłości i mamy nadzieję, że ten trudny czas szybko się skończy. Natomiast cieszcie się Państwo każdą chwilą spędzoną w rodzinnym gronie, spędzoną z przyjaciółmi, bo to jest najistotniejsze. Wszystkiego dobrego.
Są to święta dla katolików, dla prawosławnych, dla grekokatolików. Jedyne i wyjątkowe, najważniejsze, bo święta triumfu życia nad śmiercią. Święta, które przynoszą nam wielką nadzieję, która jest w dzisiejszych czasach bardzo potrzebna, bo świat jest zagrożony, nie tylko Polska, ale cały świat ze względu na wojnę na Ukrainie. I my szczególnie Polacy powinniśmy się cieszyć, bo możemy się tym dobrem, radością i szczęściem podzielić z innymi. I z tego powinniśmy się radować. Niech pragnę, żeby pożyczyć Państwu, żeby Chrystus zmartwychwstały dał nam mocniejszą wiarę. Nie tylko wiarę w Chrystusa, ale to zaufanie, wiarę Chrystusowi, że to On jest najważniejszy i On wszystko może. To, co w naszych myślach i naszych sercach nie jest możliwe, możliwe jest przez Chrystusa. On może pogodzić zwaśnione serca, On może dać przez ludzi przebaczenie i wiarę na lepsze jutro. I wierzmy Chrystusowi, że tak będzie. Niech nam wszystkim Chrystus zmartwychwstały błogosławi. Nam tu zgromadzonym i całemu miastu. Chrystus zmartwychwstał. Wierzmy, że prawdziwie zmartwychwstał.
Życzę Państwu wszystkiego najlepszego na święta, wesołego Alleluja i przede wszystkim spokoju.
Czy życzenia tylko z okazji świąt są najważniejsze? Oczywiście one są bardzo ważne, ale ze względu na czas, jakiego wszyscy teraz jesteśmy w tym okresie, na czas, który jest niespokojny, może życzmy sobie każdego dnia spokoju, miłości, wybaczenia i zrozumienia. Ta życzliwość, która powinna w naszych sercach i umysłach się obudzić, niech ona po prostu będzie. A ja myślę, że powinniśmy nauczyć się pokory. O tym słowie niewiele osób pamięta, a w sytuacji, kiedy jest trudno, trudniej i pewnie będzie jeszcze trudno, może to słowo obok miłości niech zostanie w naszych sercach i umysłach. I tego Państwu z całego serca życzę w imieniu naszych wspaniałych pacjentów, personelu i moim własnym. Na ręce Pani Prezes proszę przyjąć tą kurę z jajami. Niech ona będzie tym symbolem szczęścia, a jednocześnie szukania swojego miejsca w życiu. Wszystkiego, co najpiękniejsze dla Państwa, dla Państwa rodzin. Dziękuję bardzo.
To chciałabym złożyć życzenia wszystkim i tarnobrzeżanom, i, i po prostu wszystkim osobom, myślę, że na świecie, żeby po prostu ten nasz Pan Zmartwychwstały zabrał tą, tą złość, nienawiść z ludzkich serc, a żeby wlał w to miejsce miłość, serdeczność, zrozumienie, no i, i przede wszystkim y, może trochę i też i wybaczenia, żeby było.
Chciałem życzyć stowarzyszeniu i, i wszystkim pracownikom oraz podopiecznym zdrowia, pomyślności, szczęścia. No i tego, żeby wierzyli w to, że, że wszystko, co dobre, jest jeszcze przed nami. No i w związku też ze Światowym Dniem Służby Zdrowia wszystkim pracownikom Służby Zdrowia składam najniższe ukłony. Dziękuję za tą pracę w ciągu dwóch lat, kiedy walczyliśmy z epidemią kowida.
To jest bardzo wielkie przeżycie, ponieważ każde wyjście gdziekolwiek, czy spotkanie z osobami z zewnątrz, to jest dla nich wielkie przeżycie i wydaje mi się, że takie spotkania powinni się robić jak najczęściej. Myślę, żeby, żeby właśnie był ten spokój, żeby nie było już chorób i żebyśmy się mogli tak częściej spotykać wspólnie razem.
Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią poleciłeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dniu zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów z Emaus i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby wraz z nimi spożyć posiłek.
Prosimy Cię, pozwól nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas tego świątecznego, przedświątecznego posiłku, abyśmy mogli radować się udziałem w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś słuchających Ciebie wytrwale na pustkowiu, który wziąłeś w swoje święte i czcigodne ręce, aby go przemienić w swoje ciało. Chryste, nasze życie i zmartwychwstanie, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się z nimi, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Pozwól nam wszystkim dojść do Twojej wiecznej uczty w domu Ojca, gdzie żyjesz, królujesz na wieki wieków.
To naprawdę jest wielka radość dla naszej młodzieży, dla naszych rodziców, dla naszych pracowników, dla mnie, zresztą w ogóle dla nas wszystkich. To jest naprawdę, e, nawet nie wiem, jak to mam wyrazić, ale naprawdę wielkie szczęście, że mamy takich przyjaciół wspaniałych, że możemy się spotkać i że możemy tutaj razem być. Dziękuję jeszcze raz z całego serca wszystkim. Bardzo dziękuję.
Ja zacznę od pani prezes. Zosieńko, dla ciebie, popatrz, taka kura, która będzie znosić złote jaja, mam nadzieję. Proszę bardzo serdecznie. A teraz jeszcze mamy drobiazgi dla, dla podopiecznych i dla wszystkich państwa gości. Tak, tak.
Bardzo proszę, panie starosto. Wesołych świąt. Wszystkiego najlepszego. Wesołych świąt życzę. Wspaniałych świąt, dużo uśmiechu i, wes- i wesołych świąt życzę.